Trzecim środkiem jest woda utleniona. O tym, co można zrobić z wodą utlenioną, bardzo dużo mówił profesor Nieumywakin. Stosował ją na różne sposoby, okłady, płukania, również stosował ją do wewnątrz, do picia. Jeżeli chodzi o afty, to jedna łyżeczka wody utlenionej trzyprocentowej na szklankę chłodnej wody płuczemy usta. I znowu takie, my możemy to wszystko połączyć. Sól, soda i woda utleniona. W zależności co mamy w domu. Jeżeli wszystkie trzy produkty mamy w domu, no to pół łyżeczki soli, pół łyżeczki sody, pół łyżeczki wody utlenionej. I taką mieszanką przyspieszymy sobie ogólnie ten proces regeneracji. Można wykorzystać jeszcze do okładów. Po prostu mały kawałek gazy nawilżamy, na przykład po płukaniu, nawilżamy w tym roztworze w resztce, która nam zostanie i przykładamy na jedną, dwie minuty na to miejsce, gdzie jest zmiana.